Bo jak właśnie jest jeden za drugim i na przykład tak jak teraz mi zabierasz trochę wiatru.
No, możesz wpaść w turbulencję albo możemy się splątać, nie? Tu na ziemi to ja specjalnie do ciebie podchodzę. Do góry stawiaj. Tam nie idź do chodnika raczej. Możesz do mnie podejść. Fotki też robisz? Super. Dobra, teraz ja pójdę za ciebie. Stój w miejscu. I do góry. No, chodź do mnie. Patrzcie, jak mewy ładnie.
Jak te ptaki.
O, jak fajnie.
No, o. Mucha.
<laughs> Do góry. Jak chcesz go do góry, to złap za te taśmy czerwone, wiesz?
Zapomniałem, to można go przyspieszyć.
A chodź teraz do pomnika podejdziemy. Tutaj przez chodnik. Tylko trzymaj go nad głową.
Dobra.
<laughs>
Nie podejdę.
No to dobra, to tam się...
Nie chciałbym, żeby...
Okej.
Nie, mamy coś.
I tak ci dobrze idzie.
Myślę, że coś powybierają.
Są jakieś fotki, tak?
Tak, są.
Najlepiej jeszcze jakby tak we dwójkę, nie? Te dwa. No dawaj. Pamiętaj, podchodź w tą stronę, w którą on idzie, czyli teraz powinieneś iść w lewo.
No, złap za czerwone i tyłem idź. O tak. I powolutku wracaj do mnie.
Wiatr też ma, to jest taka mniejsza
Tak, tak mi się wydaje, że teraz osłabło.
Przedtem go wyrywało, a teraz go załamuje bardzo.
Tak. Hello.
Hello, sir.
<laughs>
<laughs> Czyli co, można się jednak w locie też tak spotkać, czy raczej już nie?
Akrobaci tak robią, ale my to nie powinniśmy.
Tak? Czerwone?